Kurwa, tryb zwolniony. sześćdziesiąt sekund, kurwa, jak to zapierdala po stu sekundach, kurwa, sto dwadzieścia sekund i chuj. Hmm. Jedziemy sobie. Dobra. Jedziemy pod domek drewniany. Dobra. Słuchaj ta, jedziemy pod domek drewniany. Zobaczyć. Akurat może coś będzie. Może spojrzę dla Sławomira twarzą w twarz przez kamerę. <laughs> Słuchajcie, musicie chwilę poczekać, aż dojadę, bo to, to trochę trzeba popedałować. No piści po szyjce ty. Wiesz? No? Ale ja szaliczkę nie mam. Wiesz, poszedłem do tego. Na ten pogrzeb, rozumiesz? Kulturnie ubrany, rozumiesz? Gdzie w dresie? Gdzie w dresie? Elegancko, wiesz, spodnie, dżinsy, koszulka, czarna, czarna kurtka. Wiesz, normalnie, nie? Czarne buciki. No i... O Jezu, jaka górka. Boże, jak ja nie lubię górek, ty. O, widziałeś, o, pa, milicja stoi. Gdzie ty jedziesz, ty? No Matko Boska. A wiesz, że oni już go trzymają tutaj tyle czasu, że to, co ja tam zajechałem, w tamto miejsce? No? A kto wie, może jakie drifty urządzą? Bo to B M-iarz, nie widziałeś? B M-iarz. Ty, nie ma tragedii pod tę górkę, chociaż łydeczki puchną troszkę, ci powiem, puchną, nie? Elektrycznym rowerykiem to by było bzyk, bzyki. Bo to mać. O Matko Boska. O Jezu, Jezu, Jezu. O Jezu, Jezu, Jezu.
Chłopie, no dawaj. <laughs> Dobra, jest git. Jeszcze mamy z pół kilometra pod dom. I zobaczymy, co tam się dzieje. Ech. Odpowiedzialni ludzie za, za to, co się stało, zapewne będą jutro. Tak jak to było na pogrzebie majora. No. Ty, ale wiesz co ci powiem, ziomeczku? Że bateria jak u mnie dzisiaj na grubo. Wiesz? Wyjechałem z domu, miałem, chłopie, dziewięćdziesiąt pięć procent, a teraz mam osiemdziesiąt trzy procent. No jak babci rentę kocham, człowieku. Naprawdę, to... Ja wiem, że to jest takie, wiesz, dziwne, ale to, to są fakty. No, dziesięć procent standardowo, no. Ale dzisiaj elegancko. Dzisiaj, rozumiesz, ludzie stwierdzili, że e, buty moje kosztowały więcej niż e, Skoda. E, <laughs> Ekolutka, to <laughs> z tego dogniłem. No, no.
Właśnie za tysiąc złotych
O jest. Fiodor płacze na rowerze. Ale tam płacze. Nic tam nie płacze. Widzę też chłop z telefonem poszedł jakiś widz. Widz jakiś. Na hamulce wyrwał. No? Co to za auto? Felicita? Nie. Nie. Ty, no nie ma, nie ma, nie ma człowieka. Nie ma człowieka. Tak?
Mleko? Pierdzielisz. O. He. Frajerzy spod bramki. Hejtują.
Tam nagrywają.
Yy.
Macie mleko?
Panowie, macie ognia?
Nie, jest nie ma.
Mleko są dwa, jak chcecie.
Mleko? trzy i dwa procent? O, dzięki.
Zobacz sobie jakieś zdjęcie.
A co za zdjęcie?
Gdzie są ci chłopcy? Co się z nimi stało?
No.
Major, Janek i Krzysiek.
Pozdrów Sławka, pomachaj mu.
A, pierdol cię, Sławek.
Chuj w dupę to mnie.
Kurwa.
No, byliście na pogrzebie?
A to dzisiaj o piętnastej chyba było.
No?
Nie, ja nie byłem niestety.
No? Dużo ludzi było.
No byłeś?
Mhm. Byłem.
No ja też nie byłem, słyszałem, że dużo ludzi było, no.
Jareczka pewnie nie było.
No co ty? Nikogo nie było.
No, skurwysyny.
Tylko był ten.
No gdzie? Jarek może Barbarę oprawiał, no.
Czekaj, bo ja tutaj tego live'a prowadzę. W miarę.
To wy też nie byliście.
Nie, bo z Bielska. Bo stąd.
A, przyjechaliście.
No, zobaczcie, co tu się dzieje.
No to teraz już nic nic nie będzie się działo, no.
Co tak znikasz co chwilę? Nic nie znikam.
No niestety.
No teraz pewnie miasto tylko przejmie chatę i na razie.
Rowerykiem jeździłem.
A może być tak, że te chuje, jak tam yy, Krzysztof był, wiesz, taki o, bo to maniole, to mogli zrobić, że wiesz, przepis, no, podpisał.
Mhm. A, że coś podpisał. Nic nie wiadomo, no.
I że będzie na nich. Skurwysyny.
Wiesz, jak zrobili to wszystko z, zgodnie z literą prawa, z, z notariuszem, no to właśnie, możliwe, prawda? Ale to też nie jest takie proste. Tak wiadomo.
A z nimi to nie wiadomo. A patrzcie dalej, kamery działają.
Słuchaj, no Sławek się tasuje, kurwa.
Kwestia czasu. Kwestia, wie... <laughs> Kwestia wieczora.
No, co to?
O, pa, pa. Pa, kamerę odpalił, ty.
W dupę.
Alarm włączył. <laughs> Sławomir. Ale jaja, ty. Sławek nas ogląda, bardzo dobrze. <laughs> Patrz, jak kamerę włączył. No, policja przyjedzie. <laughs> Sławek.
A i tu kamera.
To sąsiadów szkoda, nie?
No. Pali się to światło jeszcze na tej kamerze?
Nie już.
Sławek kameruje.
No to przynajmniej będzie miał co oglądać.
Ty czy wychodzi na to trzeba?
Zdjęcie kurwa jakieś.
No nigdy nic nie wiadomo. Jeszcze póki będą mogli, to będą korzystać może.
Wariat kurwa.
Kamera.
No, trzeba będzie zadzwonić na policję za zakłócanie ciszy.
Kamera huczy.
No.
No ale sąsiedzi to wszyscy kamery mają.
No, dramat, nie? To dramat.
O. Sławomir. Sławomir, słuchajcie, kamery włącza, alarmy w kamerze. Jak ten Sławomir ma na nazwisko?
Nie, byliśmy tak w Galerii Białej, po drodze chcieliśmy zajechać, zobaczyć.
Ty, ty na Wawrze też się nie zrobiliście, co?
Nie, ja to w pracy byłem.
Nie, w robocie to.
Się na to ciało tutaj, wiesz, specjalnie było wolne, nie? Bez przesady, nie?
No tak.
No tak. No i go skremowali, to prawda?
Tak, tak, tak. Wiesz, bo to jest chodzi o to, że jak to jest przez D P S, nie? To chodzi środka, nie?
Dobra, słuchajcie, nikogo tu nie ma. Kończymy to na razie.
Nie będą płacić ci za, za pogrzeb, za trumny, za to wszystko, nie?
Nie będziemy... Dajmy, dajmy odpocząć dla chłopaków, którzy tutaj nadzorują e, tą całą, e, te całe kamery.
To skremowanie z państwa. Tam chyba go wsadzili do Bogówka do grobu, ja tam nie wiem właśnie.
On koło brata chyba jest pochowany.
Fiodor mówił, tak, tak, do Bogówka, no. Tam wsadzili.
No patrz, to majora normalnie pochowali, a <laughs> jego tylko.
Wiesz, bo on chyba zapłacił za to, nie?
Dobra, słuchajcie, na razie kończę.
Ła.
No a za Konona też nie zapłaci.
Kończę i i ten, i
Kurwa, przestań.
Teraz nie będzie już się tego.
i, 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 i poczekamy tu chwilę.
Trzeba raty płacić, kurwa, za to, za
Jak coś się będzie działo, będę dawał znać. Na razie.